Hej, przepraszam, że wczoraj bez odcinka. Dziś bez roleplayu. Zapraszam do oglądania.
Zejdź ze mnie, to jest kur... Wiesz, to by cię zmiótł z planszy Simba. Dobra. Dobra. Ale ja ostrzegam, jem połowę.
Jesz cały tak tak. 7 złotych 70 groszy. Jedz cały XD. Przyjdzie.
5 dych, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam Włodar!
No jak ona nie dostaje głowy, no ale kurwa, no. Centralnie strzelam, no.
Jak?
Jak oni na pistola? Nie chcę mi się grać tą grę,
Jak Nitro mnie przed smoka zajebał?
On ma cheaty, Bagieta, on ma cheaty, na pewno!
On jest odjebany!
Bagieta, jak on cię przed smoka zajebał, kurwa?
Nie wiem.
Dobra, idź na Tero i schowaj.
On snajpi.
Szmaty. Zero ma na midzie.
Smoka na rampę dali, smoka.
Im całą dżunglę, nie? Calusieńką dżunglę.
Przerywa mi tego Discorda, ja chyba w ogóle Discorda nie będę używał, wracam na TeamSpeaka.
O kur...
Kurwa, szeliga.
Tetris może być na galę chcesz?
Nie ma. Patrzę rampę.
Aha! Konie jest w środku.
I daj na minus 35, o!
Papciu, ja z podobnym problemem, co kolega. Borykam się z uzależnieniem od porno. Mam dziewczynę i się rucham i wtedy jest git.
No i zajebiście.
Ale jak wyjeżdżam za granicę, pracuję na jakiś czas i nie rucham, to od razu powracam do nałogu. Jak wyjść z tej sytuacji?
Nie ma wyjścia, z tej sytuacji nie ma wyjścia, to jest bardzo dobre, bo tak to byś chodził i inne baby podrywał, a tak to widzisz, nie ma twojej kobiety, to walisz konia za granicą. Możecie robić cyberseks. O, zwal se konia bez porno i tyle, pobudź swoją wyobraźnię. Za moich czasów to trzeba było zamykać oczy i wyobrażać sobie koleżankę z pierwszej ławki, kurwa, co się działa przed tobą. Dlatego mam tak rozwiniętą dobrą wyobraźnię. Potem się czytało książki i tak dalej. A to jest real talk akurat, real talk, tak. To masturbowałeś się, wymyślałeś...
Banan też nie jest jakiś dojebany.
Bolo bolo, 5 złotych. Wszystkiego najlepszego, piękna.
Ale Bolo, dziękuję bardzo, piąteczko.
Fleszuję mid.
Shorta, shorta, uważaj HM.
Nie teraz, kur...
Ja gram lasta jak coś.
Słuchaj, kubon! Kubon!
Robię.
Co ty masz za prywatne intencje do mnie? Dwa razy jako impostor?
Leży. I jeszcze kurnik, syn.
Cio.
No co ty? Jak...
Nie wyzywajcie Japczana.
No co?
Nie zmienił się.
Jak Five City...
Prawidłowo, kurwa, panowali. Kurwa, żeby kraj miał więcej prawa, kurwa, od policji, jeb... kurwa Grandy.
Dobrze, Bagieta jedzie z Grandy!
Wyzwałeś Grandiego?
Bo chcę na streamie
Bo Grandy, ja ci powiem, co robił Grandy. Grandy sugerował Bagiecie homoseksualizm, kurwa, w GTA. A Bagieta jest sztywny i on, kurwa, nawet jak do niego celowali z klamy, to nie dał, kurwa, swojego sierżanta buziaka, bo powiedział, że nie jest gejem.
Oni są przed idzie byli, czy bolę.
Ale Ale mnie wystraszyły debile. Ja pierdolę zawał.
On miał cały czas na sobie.
Spadłem.
Idź do B, idź do B, idź do B.
Nie szkodziło powiedzieć. Tak, jestem hazardzistą, jestem uzależniony od hazardu. No.
Dawać ten hajs, kurwa, łeb, kurwa. 60 zł minuta albo wypi***ę streama. Kurwa jego mać.
Kurwa, człowieku.
O, no.
W Polsce jak kurwa w spożywczym sklepie poprosisz o miód, to dostaniesz słoik miodu. A tutaj jak się kurwa zapytasz o miód, to on się spyta, czy chodziło ci o syrop klonowy.
Więc one są i jak sobie pomyślę, że po prostu trzeba wydać 20-30 tysięcy złotych na schody, żeby były ładne, nie żeby działały, tylko żeby były ładne, to jest takie... Wiesz, ja Peugeotem jeżdżę nie bez powodu, prawda? Więc
Te komory, komora, nie, komora to samobójstwa? A
Będę gdzieś tam się pojawiał. Ej, włosy mi źle odstają. Fryzurę dojebałem dzisiaj piękną. Muszę je zaczesać. O, i tak z je słuchawkami. O! Żeby być łysym. Tak jest. Jaszcząb atakuje. Zakola to, no zakolka są, ale mam dobre zakola, nie? Na gangsterskie zakola mam. Jest okej, jest okej. Można powiedzieć, że powoli po 33, 32, tak? 32 latach życia i jeszcze za miesiąc będę miał 33. Dobra, nie będzie 33. Zaczynam siebie akceptować, zaczynam się sobie podobać.
Random ma twojego smoka.
No to ładnie kurwa mi rzuciłeś, jak ten random
No to to ty mu rzuciłeś, idioto!
Nie, dobra, ty jesteś przysięgam ci, że kurwa...
Nie wiem, ten brud to ci oczy kurwa zaślepia czy co?
Te kurwa geny żydowskie ci zamykają kurwa pizdę zaraz.
Ej, co ty gadasz,
naprawdę. No co kurwa, twoje pochodzenie gadam pan, więc utykasz się słuchasz, no bo już naprawdę kurwa ciśnienie mi podnosisz. A jeszcze się kurwa mecz dobrze nie zaczął.
Klasyczek.
Jedźmy, jedźmy, pchajmy, pchajmy tą galę.
Kurwa,
Po co skanujecie?
Pchajmy, pchajmy.
No po co skanujecie? No kurwa mać!
Standard.
Skanujecie to! Po co kurwa? Ej, stoi ktoś na szorcie i skanuje po to, żeby nas napierdali, jak przebiegamy.
Ja skanowałem, bo mnie napierdalał.
Głupota, głupota kurwa.
To lepiej nie napierdalać i dostać.
Tak. No kurwa. Jaka to jest głupota, kurwa. Stoisz tam i skanujesz i oni we dwóch nas napierdalają, człowieku.
To oni nas skanowali, nie ja ich! Po to, że oni mnie dwóch skanowało, to ja ich skanowałem,
Ale ale po co? Ale po co? Trzeba było biec!
No, mogę się wyjebać, a nie dać heada.
Mówi ci biec, mówi ci biegnij, to biegnij, kurwa. Ja pierdolę.
Nie mogę. Dobra, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
No Dobra, ja ci daję muta, kurwa, człowieku, bo już mnie...
A miało być bez kłótni.
A idź, kurwa, się nie da z nim nie kłócić, kurwa.